Halo, halo, witam was bardzo, to bardzo serdecznie w ten mikołajkowy popołudnie. Mam nadzieję, że Mikołaj jakieś fajne prezenty wam przyniósł. Mamy jakąś tu paczkę, może nam też coś fajnego przyniesie. Riqui Puig, okej. Tutaj może być, ale mam jeszcze 3 razy 8, 4 plus, więc może Mikołaj coś fajnego tutaj nam da. Zostawcie lajka, zostawcie suba, a my zaczynamy od Polska. Wojciech Szczęsny, okej, to jest walkout. Może być podwójny jeszcze? Nie ma podwójnego niestety. To jest tylko 86. Ale Polak, zawsze Polak z walkoutem to zawsze coś fajnego, a my trafiamy jeszcze Pukiego. Okej. 11 tysięcy, ale to zawsze jest karta specjalna, nie? Także chociaż tyle. Czy coś innego, czy nie wiem, to, że nam drogi jej nic nie dało w paczkach, takie, jak w paczkach coś darmowego dla nas, dla tych ludzi, którzy nie otwierają za FIFA Pointsy, to w sumie troszkę szkoda. Nie był patch, to jest właśnie na nowym patchu gra, więc w salach tutaj zdjęcia pozmieniano niektórym piłkarzom, do tego tam parę rzeczy pozmieniali w gameplayu. Także no zobaczymy, fineski podobno znerfili, także no zobaczymy, czy to faktycznie jakby ma wpływ na gameplay, jakie to zmiany, zobaczymy, zobaczymy. Puta Madrid. Ciekawa nazwa zespołu, Jerzy Dudek. O Jezu, ten środek obrony, jeszcze Pirlo, Szoboszlai. Okej, ciekawy skład. Nie ma co mówić, że nie. Cóż, zaczynamy to spotkanie. Mam nadzieję, że będzie fajne zwycięstwo. Nie tak jak wczoraj Arsenal, który no troszkę fartownie w ogóle. Luton jest pierwszą drużyną w tym sezonie, która strzeliła im 3 bramki. To jest również niesamowite. My tracimy piłkę w bardzo głupi sposób. Ale widzę, Teo też ma chyba zupdate'owaną dom, także okej, ciekawe. Bikin tym razem na skrzydle. Zgrywa do Salaha, Salah do Bernardo Silva, tutaj poklepalim, poklepalim, Leao! Lewa noga pod poprzeczkę strzał. Sąsiad drillowiec nie odpuszcza człowieku. Ciekawe, kiedy tu się skończą remont. Wydaje mi się, że nie tak szybko. Ale tutaj, po kurde, tyle miejsca tam miał. Pati. Czemu z dyńki, z takiego miejsca? Kurde, no Dudek to obudził siebie jakąś legendą. Legendą bramkarską.
No jest ikoną. Się tam bohaterem, o Jezus, ale teraz się wylałem. Taka... No nie skasował go. No i to musiał wykończyć Gucci, no. Bez sensu. Mam nadzieję, że to spotkanie będzie dużo łatwiejsze niż to poprzednie. Mam tu Alisson, Cannavaro, okej, kartowo na pewno słabszy skład. Bo nie zwróciłem uwagi, że nie ma tego skurczybyka Mendiego. To nie jest Gaja, okej. No Gaja raczej na razie okazał się szybszy niż Salah. Okej, dobra, nic nie mówię o Gai już. Nic nie mówię o Gai. To jest chyba najlepszy obrońca w tej grze. Najszybszy, kurczę, wszystko. No kurwa. Okej, no, w końcu, Salah. Fineska, no ale taka normalna, w sensie to nie jest strzał finezyjny plecami 30 metrów od bramki. Nie no, znów ten Gaja, co jest mistrzem szybkości, bez przesady. No ale jakaś celność, cokolwiek, panowie, panowie. A bo wpuścił Haalanda, no wpuścił Haalanda. Naprawdę, o ja pierdolę, no i w taki sposób tracimy właśnie gola po kick-offie. Okej, no ale odpowiemy w bardzo podobny sposób. Też nie wiem, co tam się stało. Nie wiem nic, ale no powiem tak. Kto od miecza wojuje, ten sam od niego ginie, tak? Czy jakoś tak to było? Czy tam kto ogniem wojuje, ten sam się spali. Nie pamiętam <laughs> dokładnie. Okej, no jakby Salah z prawej nogi z fineski tak strzelił, to bym już się zesrał. On gra Diasem, to cholera jasna, gra Diasem i Trentem w podstawowym składzie. A my mamy problemy. Okej, teraz się wylało na naszą <laughs> korzyść. Idealna odbitka. Mamy dziwne, do 5 minut do końca, panowie. Full skupienie teraz. Nic nie odskrzanić. Ja wiecie, że lubię coś odkurwić w samej końcówce. 5 minut do końca. Nie straćmy tak głupio tej piłki i będzie dobrze. Leao może tak jest. Rafael Leao 4-2, więc już jesteśmy w domu. Jesteśmy wygrani w tym spotkaniu. Prawdopodobnie, chyba że tu zaraz coś dobra. Konate. Z interwencją. Uuu. Czemu tu tyle miejsca było i tu nikt nie stał? I Fati to jest gol.
Co? Czy on to... Dobra, rozumiem, że ten bramkarz nie jest najlepszy. Ale to mu chyba między rękami przeleciało. Okej, Fati. No jest szybki Fati, nie ma co wam opowiadać. Kurczę, no i 2-0, drugi strzał. No dobra jest ta karta, no jest cholernie dobra. Okej, mamy 2-1. Ale trzeba się tutaj napocić w tym meczu. Dobra, nie ma sensu tak grać, widzowie. Po trzech strzałach jest 3 bramki. Okej, ktoś już... O kurwa. Ale ekipa. No, ikona, ikony ciekawe ma przeciwnik. Ciekawe, że mając taki bilans trafił na takiego przeciwnika, jakby to mnie naprawdę intryguje, jak działa ten matchmaking, bo ja jestem w szoku, jak trafiam na takiego rywala, mając taki bilans, to nawet nie jest zabawne, tak szczerze. Mając, dobra, ja wiem, że jestem w tym tygodniu, turbo mi nie idzie w tą grę. Mam bilans w tym momencie 3-6. I trafiam na taki skład. I ja chcę zobaczyć, że ten gościu ma 3-6. Bo według mnie to... Wow. To, że on tam nie strzela, tylko szukał podania. Nie no, powiem tak, możemy mówić wiele o tej grze. Naprawdę wiele, ale czemu nie naprawili, czemu zrobili patcha? Zmieniają fineski, zmieniają gameplay, ale matchmaking nadal jest spierdolony. No dlaczego tak jest? No przecież powiedzcie mi, że ten gościu ma taki sam bilans jak ja, to się chyba zesram pod siebie. No nie no, ja wychodzę, no nie ma szans, żebym cokolwiek tutaj zrobił. To tak z ciekawości. Mimo to był ostatni. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Otwórzmy sobie te paczki za te nagrody, ale coraz bardziej mam wrażenie, że to jest tak bez sensu. Ja wiem, że no, to jest XD, w ogóle się nie kwalifikujemy do tych FUT Championów, ale no co mamy jeszcze środę dopiero, także spokojnie. Okej, Fredzik, fajnie. My tutaj jeszcze wrócimy do tego. No, widzicie, 1000 monet już fajny zarobek.
Wrócimy silniejsi. No jest duża szansa, że przez to staliśmy tak wcipem, bo naszym bramkarzem był no ten Di Gregorio, czy tam inny Andrzej. No nagrody, no wiadomo, że to będą totalnie do cipy. Ale mamy dużo kart, więc chociaż jakieś rozbudowy będzie można porobić. To jest niewątpliwie plus. Ostatnia ta paczka tutaj też raczej bez emocji, bo tam jest coś na czarno się zbagowało. Franz, to jest chyba walkout, to jest pani. To jakieś ekranki chyba, no 83. No nic widzowie, o jest paczka Juventusowa. No co widzowie, ten piękny zimowy mikołajkowy wieczór dałem dupy. Także no cóż, no jest lipa, no jest lipa, nie ukrywajmy się. Nikt się nie spodziewał, że będzie aż tak źle, ja się nie spodziewałem, że będzie aż taka kasana. No zróbmy może jeszcze jakiś set tutaj jedną rozbudówkę na sam koniec. No bo kurde, czuć niedosyt i po tych paczkach, i po tym gameplayu. No ale nic. Będziemy się odkuwali jutro i pojutrze. I do końca Fify. Czy tam do kiedy psychika wytrzyma. Także tutaj mamy jeszcze Serbia, LP, to jest Kostić, kolejny piłkarz Juventusu, także wow. No Nestle, ale on ma chyba fajną ocenkę, a 83 też, no powiedzmy. Także cóż, moi drodzy, tym akcentem ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro. Zostawcie lajka, zostawcie suba. Pa, pa.